Nagrywamy z trybu chowanego.
No.
Mnie tutaj nikt nie może znaleźć.
A czym ty jesteś?
Nie powiem.
Na pewno sianem. O, hej Max Messi.
No, wreszcie ktoś mnie znalazł.
Wiedziałem, że na pewno sianem.
To dlaczego mnie zabiłeś?
Tak.
Chodź tutaj do kraty. O, chciałem się z tobą przywitać, ale widzę, że nie. Dobra. Dobra. Czy grzybkiem można być? Dobra, na wszelki wypadek sprawdzę.
Grzybkiem nie można, co to nie było żadnego telefonu.
Nie, dywanem też raczej. Nie. Jakimś piecykiem, crafting.
Tylko blokami można być.
Dobra.
A do końca 23 sekundy.
To nie wiem, czy my znajdziemy.
Co?
To nie wiem, czy my znajdziemy kogoś.
Nie znajdziemy go.
A, bo to tylko jeden został. Nie, skrzynką on nie jest. Pochodnią na pewno nie. Nie znaleźliśmy.
Chowając, no. Zobacz na jedynkę. Znowu. Gram tak jak zawsze na serwerze RoyalCraft. Wcześniej graliśmy na serwerze Masakrze.
Ja oczywiście mam tego skina.
Jakiego? Nie, ja widzę Steve'a. To masz Steve'a.
A ja mam Seeda.
Ale ja widzę Steve'a.
Ty masz pelerynkę.
Ja nie mam pelerynki.
Masz. U mnie masz. No, zobaczysz na filmiku.
Jak w ogóle go wstawisz?
Wstawię go.
Ja nie mam pelerynki żadnej.
Ty masz pelerynkę, to zobaczysz. Poczekaj, weź się pokaż od tyłu. To tobie nagram pelerynę.
No to nagraj. No bo ja nigdy nie miałem pelerynki i nigdy nie miałem.
No już.
<coughs> Kim jesteś?
Okej. Dobra, kurde.
Bo ja idę za jakimś arbuzem. A, czyli ty pewnie nie jesteś arbuzem, okej. Ja się
Ja mam taką dobrą kampę.
Znowu jestem sianem. A teraz mam lepszą kryjówkę.
A ja teraz jestem sianem.
A, to ja też.
Oj, teraz się schowałem w tej, w której ty się wcześniej schowałeś, ale teraz się chowam w tej, którą sobie wyznaczyłem.
Człowiek dynia. Płotkiem koleś był. Widzę jakiegoś arbuza, który koło mnie przebiegł. <clears throat>
Ej, już mnie kolej zabił.
Ciekawe, czy mnie zabijesz, czy nie.
Jak ty nie jesteś sianem.
Ja jestem.
Nie jesteś, bo nie widziałem, żeby jakieś siano tam szło, tam gdzie ja.
No bo ja poszedłem gdzie indziej.
Aha. Ale ty na pewno nie jesteś sianem.
Jestem sianem.
Nie jesteś.
Ja jestem sianem.
Ale nikogo, ale żadnego siana tutaj nie można znaleźć. Tylko ty zostałeś. Trzeba ciebie znaleźć. Napiszę tak. On...
140 sekund. Jaka beka. Już sam zostałem.
Może ty jesteś tym sianem. Nie. A powiedz, czy ja jestem gdzieś blisko, czy gdzieś daleko?
Superman powiedział Komin 23, podaj Skype'a.
Nie.
A zaraz się pewnie ciebie spyta, a ile masz lat?
<laughs>
To napisz 20.
Okej.
<laughs> To dynia! <laughs> Ktoś napisał.
Ten koleg, który się pytał, który mówił, żebym podał skype. Nie ma cię normalnie. Normalnie się ciebie znaleźć nie da. Ty nie jesteś sianem.
Ja jestem się.
Okej, ty nie jesteś sianem, nie wiem, czym ty jesteś. Napisał koleś, weź wyjdź. <laughs>
To wychodź.
No wychodź, no wyjdź.
30 sekund.
Ciebie trzeba znaleźć.
20.
<clears throat> Widziałem go. Okej.
<laughs> Byłem koblem.
Co?
Byłem koblem.
Aha.
<laughs> A nikt nie mógł mnie znaleźć. <laughs> Ja byłem koblem, ja ci mówię, ja byłem sianem. Ja jestem sianem, ja jestem sianem, ja jestem sianem, nie koblem. Ja jestem sianem. Następnym razem jak będę mówił, że jestem sianem, to jestem koblem. A jak będę mówił, że jestem koblem, to znaczy, że jestem sianem. Sojusz? Nie bijemy się, okej?
Nie, nie sojusz, bo teraz... No dobra, sojusz. Nie powiem ci, czym jestem.
Ja też tutaj nie mówię.
Gdzie by się tu schować?
A ty czym jesteś?
Nie powiem ci właśnie.
To bym tobie podpowiedział.
Ty. O, ja się tutaj schowam. O, wiesz, jaką ja mam głupią kryjówkę?
Powiedz, czym jesteś.
Nie. Nie powiem. Ja tak będę nie na widoku. <laughs> No to ty powiedz, gdzie jesteś. No nie gdzie jesteś, tylko czym jesteś.
Najpierw ty.
Jestem arbuzem.
Aha, a ja znowu koblem. Znaczy, nie koblem, tylko sianem.
Gdzie jesteś na drzewie?
Tak.
O, czyli że to jesteś ty. A teraz nie. A teraz gdzie jesteś?
Nie będę mówił cały czas.
A no bo ty nie jesteś tym.
Ja jestem tym.
Ten, który sobie teraz tutaj skacze?
No to ja.
A, czyli że ten, który skacze na drzewie. Tak? Max.
Tak.
A no to czyli, że ty jesteś gdzieś indziej. Bo tutaj nie ma żadnego kobla i tutaj żaden kobel nie skacze na drzewie.
Nie żartuję, jestem arbuzem.
<coughs> Szukających, chowających jest aż 14.
Ty jesteś chowający?
Nie, chowający, no jestem chowający. No bo jest 14.
Aha, to dobrze.
No wiesz, chowających, czyli że się chowają.
No wiem, nie wiesz, nie wiedziałem. A dobra, my już musimy kończyć to.
No wiesz,